Witam, jestem mistrzem DengerZona, który to nagrywa już chuj wie który raz. Ale jako jestem is-, i-, ów mistrzem, to muszę pielęgnować moich widzów, których nie mam w sumie. Yy, I zdobywać popularność na tym trybie. Bo dobry gracz to zajebisty gracz. Tak, jestem iście kreatywny. O chuj, tam jest ten typ. Był. Nora. O kurwa, bym się już wysrał.
Proceed to safety.
Five siedem.
The first wave of missiles are incoming.
pięć siedem. Ja miałem sześć dwa. Jak chodzi o highlighty piątkę. Proszę nie mylić. A to i wyjebało. Dobra. Można iść dalej. W poszukiwaniu nowego świata. Hmm. Coś tu jeszcze jest na Wygwizdowie? Jest. Oj, dla... To po głowie. Nie. Kuźwa. Chuj, tam jest ich dwóch. Dobra. Zaraz się to nadrobi. Cholera. Tak, tamten typ trenuje chyba musztrę. E, z tarczy balistycznej. Tak, trenuje musztrę. No jedź. Przybywaj. Ku... A. Kurwinosie chyba. Się spotka niemiło. I niespodzianka.
O, to się tutaj rzuci. To się weźmie. I na obserwatorium. Kurwa! O chuj jasny. Ale się zesrałem. Tak mało brakło, abym zdechł w męczarniach. O. Oj, misklik. Ale ja się nie muszę tłumaczyć. Mistrz tak czasem ma. Zagęszczenie. Trochę sus. Dobra, na szybkości trzeba trochę lepszą pozycję. To jeden typ na wypizdowie. Albo jego wabik.
New weapons are being introduced into the experiment. Supply drops incoming.
Ok, fajnie, zajebiście. Tutaj mogą być. Jest. Pytanie jest tylko gdzie. Skurwysyn. Ale ja też jestem lep- dobry. O, daj. O kurde. Trochę kijowy, kijowy nóż. No nie no, i tak lepszy niż prawie niż mój. Hmm. Dobra, nóż to nóż. Że to motylek, to się wytnie. Chodź, no, tam wylądował.
Hmm, no zajebiście jest. Ach, skauciarze, jak ja ich kurwa nienawidzę. Easy.
Six enemies remaining.
O kurwa. No, na szybkości chcę zebrać kasę. O kuźwa, kałacha miał. Dobra. O. Shotguny. U, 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 u.
It's just us left, son.
Jebany zając.
Three enemies remaining.
Kuźwa. Fuck. I wypadła moja amunicja.
One enemy remaining.
One enemy remaining. I zajebiście, kurwa. Zaraz. Skauciarz, no tak. Chuj. On to szybko do mnie. Dobra. Problem jest właśnie ten dron, który zdradził moją pozycję. Dobra. W sumie pasują do moich rękawiczek. Znaczy nóż pasuje.
O. Pytanie, co on zrobi. To była rakieta. Nie, to jest zły pomysł. No. Trzeba być... Kuźwa. Dobra. Easy! Mówiłem, że Mistrz DengerZona. Na pamiąteczkę? Czemu nie? Mówiłem, że Mistrz DengerZona, ale co z tego, że rzadko grywam. Nagrywam. Jeszcze ta jego spóźniona reakcja. Dobra, dziękuję za odcineczek. Przed mikrofonem Mistrz DengerZona. A to mapa The Ember, który też jestem mistrzem.
Congratulations on your survival. Thank you for your continued participation.